Nieprzypadkowo nagrywam dzisiejsze spotkanie pod pomnikiem Syrenki. Warszawa, 1936 rok, Polski Instytut Higieny. Dzisiaj byśmy nazwali go Instytutem Inżynierii Genetycznej. W 1936 roku powstaje idea polskiej rasy panów. I w tym momencie praktycznie na całym świecie, w całej Europie gdzieś istnieją właśnie te ruchy, które zakładają właśnie, że rasa panów powstanie w danym narodzie. Czym jest ta rasa panów? Do czego ona miała służyć? Ja wam nie wytłumaczę. Czy rasą panów mamy być my, ludzie, czy rasa panów to jest właśnie, jak niektórzy zakładają, że dostajemy jakąś tam cząstkę DNA kosmitów, wtedy stajemy się rasą panów. Jednak co jest taką, powiedzieć, kresem drogi twórców rasy panów? Ano właśnie, jest to hekatomba, jest to depopulacja, jest to zagłada całych populacji ludzkich. W 1939 roku wybucha II wojna światowa, która pochłania 40 milionów istnień ludzkich. W tym okresie są desperackie akty walki o życie. Przed 1939 roku ludzie w zasadzie nie zwracają uwagi na to życie, żyją w takim kieracie, jak my żyjemy dzisiaj. Dopiero w momencie, kiedy Niemcy napadają na Polskę, kiedy ówczesny spokój zostaje zaburzony, wtedy dopiero powstaje miłość do życia i pokoju. I właśnie to jest paradoks, właśnie, który nam narzuca rasa panów, że w momencie, kiedy mamy pokój, kiedy mamy dobrobyt, nie szanujemy tego, nie doceniamy. W momencie dopiero, kiedy cały nasz porządek zostaje zburzony, wtedy wszyscy krzyczą o pokoju, wszyscy żądają wolności. I teraz okres II wojny światowej. Panowanie nazistów, ich eksperymenty pseudomedyczne, słuchajcie, nie są wyodrębnione. Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Japonia, wszystkie w tym czasie te państwa prowadzą równoległe badania genetyczne, eugeniczne w tamtych czasach, dzisiaj mówimy genetyczne. Założenia tworzenia właśnie super tej rasy jest stworzenie super żołnierza. Zwróćcie uwagę, że wszystko, co jest przez człowieka stwarzane, najpierw jest wytwarzane i oddawane w ręce armii. Dopiero później dostają to cywile. I dzisiaj jesteśmy właśnie u tego kresu, w tym momencie, kiedy ma nastąpić wielkie otwarcie wrót. Być może, że ono już nastąpiło, że właśnie to, co teraz się dzieje na wschodzie, to, co dzieje się na Ukrainie, to, co zaczyna się dziać w Azji, to, co się dzieje na Dalekim Wschodzie, Tajwan, do tego jeszcze dochodzi teraz Syria, niepokoje społeczne w Iraku, w Kuwejcie, no do tego jeszcze O tym się nie mówi, kraje arabskie oraz kontynent afrykański pochłonięte są w pożodze właśnie wojennej. Czy trzecia wojna światowa ma wybuchnąć, czy ona już trwa? To jest właśnie pytanie, czy my jeszcze żyjemy na takim skrawku właśnie terytorium, gdzie mamy dobrobyt. Słuchajcie, naprawdę żyjemy jeszcze w dobrobycie. Dlaczego? Bo nikt do nas nie strzela. Nikt nie gwałci naszych kobiet, nikt nie morduje naszych dzieci, nikt nie bombarduje naszych domów. Tylko że politycy swoim postępowaniem właśnie, czy są na postronku panów, czy rasa panów właśnie się odrodziła i nas jako wyrobników pcha ku zagładzie. Tak było w 1939 roku, tak było w 1914 roku, tak było w XVII, w XVIII wieku, że lata jakiegoś tam krótkiego dobrobytu kończyły się przeważnie krwawymi depopulacjami, krwawymi wojnami. I teraz od zakończenia II wojny światowej w Europie, słuchajcie, mamy najdłuższy okres, gdzie nie było wojny. I teraz stoimy u jej progu. Codziennie mówi nam się o wojnie nuklearnej, codziennie nam mówi się o zagładzie, codziennie nam się mówi o ordach Rosjan, którzy najadą Europę. I co to powoduje? Powoduje, słuchajcie, to strach, powoduje to zobojętnienie, powoduje to, że w pewnym momencie my nie skupiamy się już na tym, co nam zostało, te życie, te wartości, których powinniśmy chronić, tylko żyjemy w strachu. Roimy w swoich głowach, słuchajcie, wizję apokalipsy, do tego one są wspomagane poprzez telewizję, internet, różnego rodzaju kanały filmowe, które pokazują nam apokaliptyczne sceny. Do tego filmy, które do nas przenikają właśnie z wojny na Ukrainie, w Irii, w Iraku, znaczy w Iraku, w Afganistanie. Co to powoduje? Że młodzi ludzie obojętnieją na to. Chciałem zwrócić Waszą uwagę na coś takiego, na takie twory, taką dywizję SS Viking składającą się z nastolatków, jak i Armię Czerwonych Khmerów Pol Pota. To były dzieci, które mordowały. W krajach afrykańskich wciela się do najbardziej krwawych jednostek dzieci. Dlaczego są pozbawione empatii? A teraz co pozbawia młode pokolenie empatii? Internet. Różnego rodzaju właśnie filmy i doznania, bodźce, które powinny powodować empatię, są po prostu niszczone. I teraz sami rozejrzyjcie się dookoła. Cały czas strach, cały czas nagonka, cały czas panika, cały czas informacje, które do nas spływają, są informacjami tragicznymi. Uważam, że to jest jeden z większych eksperymentów, które zapoczątkowali no nie tylko Niemcy w czasie II wojny światowej, ale inne państwa. Utrzymywanie całych nacji w niepokoju, w panice, w strachu. Zwróćcie uwagę, że sama śmierć, tak jak niektórzy mówią, nie jest taka straszna, tylko czas, oczekiwanie na tą śmierć, na cierpienie jest właśnie tym najgorszym elementem. I teraz co nam fundują media, co nam fundują politycy? Ano właśnie taki nieokiełznany strach. Druga wojna światowa, słuchajcie, czas Powstania Warszawskiego. Miejsce, w którym się znajduje, Praktycznie każdy kawałek ziemi jest tutaj okupiony krwią powstańców, w zasadzie mieszkańców cywilnych, tych, którzy tu właśnie zginęli. I teraz nawiązując jeszcze raz do tej wielkiej hekatomby, tego wielkiego zrywu, czym jest właśnie te poświęcenie? Czy one miało jakikolwiek sens? Jesteśmy teraz u progu następnego wielkiego wydarzenia, które na nas czeka. Czy wyciągnęliśmy wnioski z tego, co na przykład dało nam Powstanie Warszawskie? Nie. Czy wyciągnęliśmy jakieś wnioski z II wojny światowej? Nie. Nie wyciągamy żadnych wniosków z tego. Słuchajcie, konsumpcjonizm, który został nam narzucony, stłumił w nas wszelkie instynkty. Cały czas powtarzam, że jedyni ci, którzy będą mieli teraz najgorzej przerąbane, to są właśnie konsumpcjoniści. W momencie, kiedy nastąpi właśnie ten moment, nie będziemy na niego zupełnie przygotowani. Będziemy po prostu szli jak owce na rzeź. Jesteśmy naprawdę nieprzygotowani, nie potrafimy się do tego przygotować. Żadne służby tym się nie zajmują. Obrona cywilna, która rzekomo istnieje, nie potrafi sobie dać rady z policzeniem kocy, które mają w magazynach. Wojsko, które tak szumnie nas teraz zachęca do wstępowania w szeregi, nie wie, co zrobić z taką masą wojska, bo brak wyposażenia. Przede wszystkim politycy. Zakłamana banda, słuchajcie, oszołomów, którzy są na naszym garnuszku, którzy walczą tylko o stołki, siejąc w nas większą niepewność i większe takie zobojętnienie, no i ten strach, słuchajcie, strach to jest teraz właśnie napompowane i sączone do głów. Jest najważniejszym elementem tej polityki. Zastraszyć nas. Człowiek zastraszony zaczyna zapadać na różnego rodzaju choroby. Człowiek zastraszony nie myśli racjonalnie. Człowiek zastraszony jest marionetką, którą łatwo można manipulować, a przede wszystkim wystraszone stado łatwo zepchnąć w przepaść. Wystarczy nadać kierunek i po prostu stado będzie biegło spłoszone, wystraszone, będzie biegło w danym kierunku. I my teraz jesteśmy takim stadem, które cały czas jest straszone i kierowane właśnie ku jakiejś przepaści. Tylko rodzi się podstawowe pytanie, jakiej przepaści? Co to będzie? Czy to będzie właśnie taka konwencjonalna wojna, która teraz toczy się na Ukrainie? Czy to będzie zagłada nuklearna? Czy to będzie właśnie wywołane niepokoje społeczne brakiem węgla, ropy, masła, cukru? Słuchajcie, wystarczy wejść do sklepu, no i jakoś tego się nie odczuwa. Nie wiem, jakoś tego nie widzę, jakoś tak nie odbieram, że cukier był po nie wiem ileś tam set stów, czy masło po parę tysięcy. No sobie teraz tutaj abstrahuję. Ale taką panikę właśnie rządzący zrobili, jakby tych produktów miało braknąć. Słuchajcie, teraz mamy jesień, jesteśmy po żniwach, mamy klęskę urodzaju jabłek, ziemniaków. Co z tym zrobić? A ziemniaki i jabłka idą w górę. Polecam właśnie takie ryneczki, które gdzieś tam sobie jeszcze funkcjonują, żeby z nich korzystać. I teraz O czym ja pitolę? Właśnie można powiedzieć wszystko i o niczym, bo ktoś mi powiedział, człowiek, który mówi o wszystkim, mówi o niczym. I przeważnie tak to wygląda. To, co mówią politycy, słuchajcie, kłamstwo, które wypowiadane o godzinie 8 rano, inaczej, prawda, wypowiadana o godzinie 8 rano, o 10 już jest kłamstwem danego polityka, który to wypowiedział. I na przykład opozycja na to się rzuca, zarzucając gigantyczne kłamstwo tym, którzy to fabrykują. Słuchajcie, ja stoję dzisiaj w Warszawie, niedaleko jest Zagłębie, wylęgarnia wszelkich kłamstw, jakie tylko są na naszej scenie politycznej. Tam niedaleko znajduje się właśnie ta wylęgarnia, tam jest Belweder, tam znajduje się sala plenarna, tam znajduje się sala obrad, tam gdzie jest Sejm i Senat. Te wszystkie kłamstwa wylęgają się w głowach tych ludzi, które potem są przelewane w słowo mówione, bo na papier nawet już szkoda to drukować. Jest to wszystko nagrywane i przelewane do naszych głów. I żyjemy w totalnym, słuchajcie, takim mętliku informacji, w takim przepływie informacji, których naprawdę nie da się w żaden sposób zaszeregować i nie da się w żaden sposób ułożyć. I teraz, czy tacy ludzie jak właśnie Heinrich Himmler odnieśli sukces, czy ich Wunderwaffe, czy ich marzenie o tym wielkim gigantofonie, który będzie przemawiał do milionów ludzi, nie przypuszczał, że do miliardów, stało się rzeczywistością? Czy właśnie takie eksperymenty, które były prowadzone na Dolnym Śląsku w kompleksie Riese, niektórzy nawet zakładają, że KL Warschau, który istniał, gigantyczny obóz koncentracyjny, w którego podziemiach prowadzono tak samo gigantyczne jakieś tam prace eugeniczne, podziemia Służewca mogą o tym świadczyć, Żoliborza, Żerania, w ogóle podziemia Warszawy, kanały, te, którymi powstańcy gdzieś tam się przedzierali w czasie walk. Czy ten podziemny świat był tego elementem? Przypuszczam, że tak. Że właśnie to, co wtedy się tworzyło, dzisiaj wypływa na powierzchnię. Po 80 latach to podnosi znowu, ta hydra podnosi łeb i za chwileczkę będziemy stali w takim momencie, że będziemy żywi, będą zazdrościć umarłym. I to nie jest mój wymysł. Coraz więcej ludzi to powtarza. Słuchajcie, my sobie dzisiaj jesteśmy naprawdę na bulwarach i jest super. Ludzie sobie trenują, ludzie sobie biegają. Nikt nie zdaje sobie zbędnych pytań. Dlaczego? Z tego powodu, że ci ludzie zostawili gdzieś internet, zostawili gdzieś za sobą wiadomości, informacje, przyszli sobie tu odpocząć, przyszli na wycieczkę. Tylko co jest najgorsze, za chwileczkę wsiądą do samochodu, wrócą do domu, włączą jakąś propagandową telewizję i znowuż będą sączyli ten jad do głowy. I teraz podstawowe pytanie, jak z tym walczyć? Jak sobie dać radę? No ja na to nie mam recepty, ja wam na to nie odpowiem. Nie mam zielonego pojęcia. Tylko wiem jedno, że instynkt, na którym skupiam się od dłuższego czasu, podpowiada mi, że nie, tylko jak mam działać, jak mam robić, w którym kierunku mam iść. I to, słuchajcie, powiem wam, jest fajne. Udało mi się zerwać z gorzałą, udało mi się zerwać ze wszelkimi nałogami, kawa typu jakieś tam energetyki i wszystkie inne rzeczy. I powiem Wam, że naprawdę życie na trzeźwo jest super. Można racjonalnie, słuchajcie, do tego wszystkiego podejść. Przede wszystkim, co powoduje, słuchajcie, jaranie fajuchów i picie gorzały? Ano emocjonalne podchodzenie do sprawy i największy niemiecki eksperyment, czy rosyjski, rozpicie narodu. To było właśnie to, co im się udało, słuchajcie, wprowadzić w Europie po II wojnie światowej. Rozpicie całego społeczeństwa. Zwróćcie uwagę, że cały świat w sumie jest rozpity. Każdy sięga po alkohol, każdy jest w stanie tego upojenia, czy młodzi, czy starzy, czy średniolatkowie, słuchajcie, wszyscy sięgają, słuchajcie, po gorzałę. I to jest właśnie jedna z tych domen wielkiego eksperymentu, który został wprowadzony w 1939 roku, mającym na celu właśnie rozpijanie całych społeczeństw. Płacenie alkoholem właśnie za usługi, za wykonaną pracę. Przede wszystkim wynagradzano konfidentów w czasie II wojny światowej alkoholem i papierosami. I zwróćcie uwagę, co teraz się dzieje w Rosji. Dokładnie tym, którzy mordują na Ukrainie, tym, którzy idą na wojnę, daje się alkohol, daje się papierosy, daje się kiełbasę i owoce. Czyli wracamy do tego samego punktu, słuchajcie, niby nastąpiła cywilizacja, niby nastąpiło ucywilizowanie tego wszystkiego, z czym mamy do czynienia, odwraca się przeciwko nam. Przede wszystkim tamten okres zaczyna wracać. Jesteśmy niby ucywilizowani, niby jesteśmy w XXI wieku, rozumiem, to jest dopiero początek, ale Ukraina nam pokazuje, zachowanie Rosjan nam pokazuje, że my jesteśmy, jacy jesteśmy prymitywni, jacy jesteśmy agresywni, jacy jesteśmy, no nie powiem, że zezwierzęceni, bo bym urągał w tym momencie zwierzętom. My jesteśmy naprawdę dzicy i zepsuci. Nasza natura, co nas najbardziej podnieca? Co podnieca właśnie tych wszystkich oglądaczy Netflixów, programów typu Posrało mnie? Krzywda i cierpienie innych. Zwróćcie uwagę, ludzie siedzą, masturbują się przed ekranem telewizora czy komputera w momencie, kiedy oglądają gwałty, kiedy oglądają mordy, kiedy oglądają przemoc. To jest właśnie nasza cecha. To jest coś, czego w nas nie da się wytępić. Możemy być, słuchajcie, najbardziej ugłaskani. Możemy mieszkać w najlepszych warunkach, a i tak agresja, przemoc, zawiść, no wszystko, co jest najgorsze, w nas drzemie. Tego się nie da, słuchajcie, w jakiś sposób na głębszą taką skalę kontrolować i opanować. Owszem, możemy być cywilizowani, ale przepaść między cywilizacją a właśnie upadkiem praktycznie nie istnieje. To jest minimalny, malutki krok. Nie wiadomo, co nam do łba strzeli w danym momencie, czy ktoś mnie jakimś głupim gestem czy słowem nie doprowadzi do takiej agresji, że ja komuś zaraz pójdę i zęby powybijam. To jest właśnie nasza natura i to jest właśnie coś, nad czym naukowcy, alchemicy pracowali od wieków. Odkąd istnieje ludzkość, Zawsze fenomen ludzkiej agresji był takim przedmiotem wszelkich badań i dociekań. Niemieckie eksperymenty w zasadzie sprowadzały się do tego, żeby wyprodukować, żeby stworzyć jak najbardziej agresywną istotę. A tu przed kamerą teraz stoi przedstawiciel właśnie takiej rasy. Najbardziej agresywnej, najbardziej chciwej, najbardziej zajadłej. Zwróćcie uwagę, że dlaczego zdominowaliśmy całą tą ziemię. Właśnie z tego powodu, że jesteśmy zachłanni, że jesteśmy chciwi, że jesteśmy bezlitośni i bezgranicznie dufni w swoją potęgę, w swoją wiedzę. No ktoś powie, że przeklinam i klnę przeciwko ludzkości. Ja wiem, czy ja klnę, mówiąc prawdę? Jacy jesteśmy naprawdę. Zwróćcie uwagę, wszelkiego rodzaju kościoły. Z jednej strony mówią o miłości, a z drugiej strony ostrzą miecze. Każda wiara tak postępuje. Każdy polityk, każde państwo, które mówi o pokoju, buduje armię. Jeżeli, jak ja słyszę, słuchajcie, że trzeba walczyć o pokój, że trzeba budować armię, że trzeba tworzyć broń atomową, no to przepraszam, o co tu chodzi? Agresja, agresja, jeszcze raz agresja. My mamy to właśnie w naturze i całą tajemnicą nas, jako ludzi, właśnie jest ta nieograniczona ta agresja. I na przykład ktoś mówi o kosmitach, że kosmici przyjadą i kosmici nas zabiją. Ja przypuszczam, że my byśmy tych kosmitów raz, że okradli po pierwsze, wykorzystali seksualnie, a potem zabili. Tak byśmy prawdopodobnie postąpili jako rasa. Nie wiem, do czego to doprowadzi, ale wiem jedno, że wielkie otwarcie wrót, ten wielki okultyzm, ten wielki mistycyzm ma teraz swoje apogeum. Przypuszczam, że to, co dzieje się właśnie na Ukrainie, to, co dzieje się dookoła nas, no podam wam dwa czyste przykłady. Zatrucie Odry i teraz zatrucie, wytrucie, zniszczenie życia w Bałtyku poprzez wyciekający gaz właśnie z Nord Streamu. Ta wielka ilość azotu, która się dostaje teraz do atmosfery. No nie miał kuźwa kiedy teraz płynąć. Także to wszystko, co teraz, słuchajcie, się dzieje, właśnie wygląda. Specjalnie tu stanąłem, że niby spokojne miejsce, słuchajcie, to jest totalny chaos. Pociągi, stadion, motorówki, zgiełk, słuchajcie, permanentny. Ale ludziom to nie przeszkadza, tak jak powiedziałem na początku. Przychodzą sobie, to odpoczywają, biegają, są wyizolowani. To jest właśnie ta ułuda cywilizacyjna. Otoczyliśmy się betonem, pięknie pociętymi kamieniami, pięknymi budynkami, mostami, ale tak naprawdę, słuchajcie, my jesteśmy cały czas małym, prymitywnym człowieczkiem, który z pałą stoi gdzieś na rogu, żeby kogoś zaatakować, coś mu zabrać i wyrwać. Tak wygląda nasza natura. Dlaczego tak teraz gadam? Bo byłem na spotkaniu właśnie, które otworzyło mi oczy na to, że cała ta ideologia, cała polityka, cała wiara opiera się tylko i wyłącznie na tym, żeby zdominować i okraść kogoś innego. Że w zasadzie liczymy się my jako jednostka. Ja, ja, ja i tylko ja. I całe te mówienie o tym, że społeczności to, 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 tamto, słuchajcie, to jest pic na wodę. Wszyscy, tak jak ja, operator kamery, czy wszyscy tu dookoła, działamy na kogoś, kto jest na szczycie tej piramidy.
Działamy właśnie na kult jednostki, żyjemy w kulcie jednostki. A ktoś powie, no debilu, nie ma u nas Mao Tse-tunga. No u nas nie ma Mao Tse-tunga, ale jest mały kapral, w którego wierzą miliony. No i jest przeciwnik tego małego kaprala. Jak to było? Gwiazda Peru. Także podzielone tu mamy, słuchajcie, mamy zwolenników i przeciwników. I słuchajcie, jaka jest teraz mała bariera, żeby to pękło i żebyśmy rzucili sobie się do oczu. Ktoś powie, co ma to wspólnego z Riese, co to ma wspólnego z Riese inną rzeczywistością. A no właśnie, cały ten świat to jest inna rzeczywistość, to jest fasada tego, jakim i kim my jesteśmy naprawdę. Ten świat nasz, który jest gdzieś tam na środku tłumiony, on wypełza na zewnątrz. Właśnie pokazują to siepacze Kadyrowa, pokazują to inni zbrodniarze właśnie teraz na Ukrainie. Ale dlaczego teraz nie pokazujemy rzeźni, która odbywa się w Afganistanie? To, co talibowie wyrabiają z ludźmi, którzy urodzili się już w tak zwanym wolnym Afganistanie, którzy mają po 20 lat, którzy zostali już troszeczkę, można powiedzieć, ucywilizowani, a prymitywizm talibski ich wykańcza. Zwróćcie uwagę to, co dzieje się teraz w Syrii, to, co dzieje się w krajach arabskich. Kobiety zaczęły zrzucać chusty z głowy. I co się dzieje? I w imię czego giną znowu dziesiątki ludzi? I teraz eksperymenty, eksperymenty i jeszcze raz eksperymenty. Czy one miały na celu stworzenie właśnie takiej hybrydy? Pokaż jeszcze raz syrenkę. Czy chodziło o to, żeby stworzyć coś takiego, czy chodziło może o to, żeby z nas wyeliminować właśnie czynnik agresji? Zwróćcie uwagę, że tworzenie super człowieka, super modelki, czy stworzenie super jakiegoś tam gladiatora nigdy nie polegało na usunięciu elementu agresji z nas, z ludzi. Cały czas ta agresja jest podsycana. Ktoś powie, w jaki sposób? Bardzo prosto, zawieść. Zwykła, normalna, pieprzona zazdrość wśród blogerów, influerów. Zwróćcie uwagę, że ci ludzie zaczynają na siebie rzucać się z nożami. Nie znam na przykład dwóch czy trzech jakichś tam blogerów, którzy by po nakręceniu jednego, dwóch filmów trzymali się później razem i mieli jedną ideologię. Jestem tego przykładem. Słuchajcie, ja z tego się wycofałem. Nie uczestniczę w żadnych tam spotkaniach. Ciężko jest się ze mną skontaktować. Ludzie mają do mnie pretensje, spotykają mnie właśnie w Warszawie, w pociągu, spotkają mnie w Krakowie czy gdziekolwiek. Panie Darku, dlaczego pan nie ma komentarzy? Dlaczego pan to, dlaczego pan tamto? Bo cenię sobie święty spokój. Dlatego nie mam tego, dlatego nie mam sponsoringu, czyli tego tej internetowej prostytucji. Jestem tego jednym z największych przeciwników. Do czego to prowadzi? Zwróćcie uwagę, ci ludzie, no nie, to już temat jest odbiegający, to bym już za daleko, za głęboko brnął. Właśnie teraz takie pytanie, które mi nawet dzisiaj zadała pewna pani. Panie Darku, co dalej? Jak my mamy żyć, jak my mamy funkcjonować, co mamy robić? No przede wszystkim odizolować się od tej wielkiej tuby płynącej właśnie od partii rządzącej, nie wierzyć w tą propagandę sukcesu, bo to jest jedno wielkie, totalne kłamstwo. Miał być węgiel, węgla nie ma, także Zbierajcie chrust, palcie byle czym, to nie są moje słowa, tylko powtarzam słowa belwederystów. Także sami musicie to ocenić, sami musicie sobie dać radę. Większość naszego społeczeństwa, mój rocznik, starsze roczniki jeszcze takie są, słuchajcie, przeżyliśmy komunę. Za komuny przeżyliśmy 5, 10, 20 stopień zasilania, przeżyliśmy wyroby czekoladopodobne, przeżyliśmy kartki, ograniczenia w dostawach benzyny i słuchajcie, dawaliśmy radę. Moje pokolenie jest przyzwyczajone do ograniczeń. Bez super papieru toaletowego ja dam sobie zupełnie radę. Bez Netflixa ja przeżyję. Bez internetu też dam sobie radę. W najgorszej sytuacji jest to społeczeństwo 20-parolatków, no i zupełnie przegrane społeczeństwo poniżej 20 roku życia. Ci, którzy są całkowicie uzależnieni od internetu i od konsumpcjonizmu. Nie wiem, jak tym ludziom pomóc. Nie wiem, jak oni sobie dadzą radę. Czym starszy człowiek, czym starszy obywatel tego kraju, na pewno będzie potrafił w tym kryzysie dać sobie radę i będzie potrafił przetrwać. Także nie wiem, budowanie schronów, robienie jakichkolwiek zapasów, artykułów, które wam się po tygodniu czy po dwóch zepsują, a teraz się okazuje, że terminy przydatności do spożycia niektórych artykułów są coraz krótsze. Także nie ma najmniejszego sensu. Budowanie schronów, słuchajcie, jakichś tam piwnic, komórek też odradzam. No, mam propozycję, nawet dzisiaj będę na spotkaniu, gdzie, żeby prowadzić takie zajęcia właśnie takiego survivalu miejskiego, o którym się już zajmuję od wielu, wielu lat. Wspominałem kiedyś o tym survivalu właśnie miejskim, jak przetrwać w mieście, no ale nie mam doświadczenia takiego bojowego, żeby w zbombardowanym, zrujnowanym mieście żyć. No czegoś takiego mi brakuje, no byłem na Ukrainie, widziałem parę rzeczy, no ale to nie jest to. Przeżyć na przykład w takim Mariupolu, przeżyć w Odessie, przeżyć właśnie w Donbasie. Ja pamiętam, jak kiedyś wspominałem o Kramatorsku, jak mnie kiedyś ludzie zaatakowali w internecie, że to jest kłamstwo, że czegoś takiego nie ma, że wojna w Donbasie nie istnieje. No i teraz, jak ci ludzie żyją dzisiaj? No jeden właśnie z tych moich największych oponentów stracił wszystko, stracił twarz, stracił nazwisko, mieszka teraz na śmietniku. Nawet wczoraj żeśmy podjechali zobaczyć, jak sobie daje radę. No nie daje sobie rady, żyje w śmietniku i prawdopodobnie tą zimę przetrwa gdzieś w jakimś przytułku, który mi zawsze tak gardzi. Ale w każdym bądź razie może to będzie dla niego szkoła życia, może on właśnie niedługo poprowadzi survival miejski. Nie wiem, nie mam na to odpowiedzi. Jedynym sposobem, słuchajcie, to jest spokój. Nie ulegać panice, bo człowiek w panice ulega wszelkim chorobom. Jeżeli na przykład, dam wam prosty przykład, będziecie sobie wmawiali, że boli was głowa, to po kilku godzinach zacznie was boleć głowa. Jeżeli będziecie sobie wmawiali zapalenie płuc, za chwilę będziecie mieli te zapalenie płuc. Mamy taki, przez naturę zostaliśmy wyposażeni w system samouzdrawiania, czyli optymizm, słuchajcie, i nie tyle ignorowanie, jak życie taką pozytywną energią, słuchajcie, nawet wmawianie sobie, że jesteśmy zdrowi i szczęśliwi.
To działa, uwierzcie mi, że to działa. I tu odradzam od razu wchodzenie na łono, na mymłona różnego rodzaju, słuchajcie, uzdrawiaczy, znachorów czy różnego rodzaju oszustów w internecie, którzy tylko będą chcieli od was kasę wyciągać. Każdy, kto niesie wam pomoc za pieniądze, jest oszustem. To jest jedna zasada. Kiedyś mi powiedział Igor Witkowski, którego teraz tu pozdrawiam, że nie wziąłby ani złotówki za żadne materiały i dokumenty do książek. Podobało mi się to strasznie na początku, potem rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Ale wiedza jest bezcenna. Jeżeli ktoś się dzieli wiedzą, słuchajcie, robi to nieodpłatnie. Dzielenie się wiedzą, słuchajcie, nieodpłatnie przynosi dużo większe korzyści. Ja od pewnego czasu właśnie uwielbiam się tym dzielić. I życzę wam tego, żebyście na swojej drodze spotykali ludzi, którzy potrafią się dzielić, którzy za dobre słowo nie będą od was wołali pieniędzy. Żebyście zrozumieli, że siłą pieniądza jest w zasadzie brak tego pieniądza. Ludzie, którzy potrafią ze sobą rozmawiać, ludzie, którzy potrafią współpracować, ludzie, którzy potrafią ze sobą żyć, nie potrzebują do tego pieniędzy. Pieniądze nam są, słuchajcie, potrzebne do tego, żeby kupić chleb, żeby opłacić prąd, kupić węgiel. Takie minimum. Słuchajcie, no ja jestem minimalistą, powtarzam to od bardzo dawna i jest mi dużo łatwiej w życiu. Mam bardzo wielu znajomych konsumpcjonistów, no oni mają przerąbane, no szczególnie najgorzej mają przerąbane ci, co obnosili się jeszcze parę miesięcy temu swoim bogactwem, a teraz się okazało, że kredyty ich zżerają i wszystko, co mają, 99% majątku, to są same długi. <clears throat> Wszystko na kredyt. Także mam nadzieję, że taki optymizm właśnie płynący no, ze wszystkiego dookoła, nawet z tego chaosu, który gdzieś sobie tutaj jest, można sobie wyciągnąć ten optymizm, można tym optymizmem się zarażać, można wyciągać dobro. Można, słuchajcie, naprawdę być człowiekiem na łonie innych ludzi. Nie trzeba być jakimś agresywnym, zachłannym <clears throat> pasożytem, który będzie tylko i wyłącznie patrzał na zysk. A niestety 90% naszego społeczeństwa jest nastawione na zysk. No jeżeli ja rozmawiam z jakimikolwiek ludźmi, coś mówię, że zorganizujemy spotkanie albo coś, od razu pojawia się temat pieniądza, żeby na tym zarabiać. No i opuszczam takie towarzystwo i udaję się w swoim kierunku. I idę w swoją stronę, także... A propos kolejnej zbiórki, tak jak już wielokrotnie zaznaczałem, ja nie biorę żadnych pieniędzy, nie biorę od nikogo i wam też mówię, żebyście nikomu nie przekazywali dla mnie jakichś fantów czy tam pieniędzy, bo one do mnie po prostu nie docierają. Ze mną praktycznie nikt nie ma kontaktu. Izoluję się, także jak ktoś wam mówi, że tak, przekażę wam te pieniądze, to po prostu łże, no łże. Także pokażę jeszcze raz rękę, pozdrowienia z Warszawy.
Polecam Wam pracę na temat polskiej rasy panów Polskiego Instytutu Higieny wydanego z 1936 i 1938 roku. Polecam Wam moje stare audycje pod tytułem Polska rasa panów. Zobaczycie, zapoznacie się, nie tyle zobaczycie, jak zapoznacie się na nowo z materiałem właśnie polskiej eugeniki, polskiej myśli, właśnie, która miała stworzyć polską rasę panów.